Sztuczna inteligencja towarzyszy nam w codziennym życiu już od dłuższego czasu, chociaż jej taki nagły wzrost popularności nastąpił w momencie, kiedy OpenAI udostępniło GPT-3, to algorytmy towarzyszą nam na co dzień. Kiedy planujemy swoją drogę do pracy, to za zaplanowaniem tej drogi stoi właśnie sztuczna inteligencja. To ona mówi nam, którędy pojechać, żeby może ominąć korki i rozładowuje w pewien sposób ten ruch. Mamy asystentów głosowych w swoich telefonach i za ich działaniem również stoi sztuczna inteligencja. Mamy rozpoznawanie twarzy, czyli możemy odblokować swój telefon za pomocą kamery. Kamera rozpozna, że to my jesteśmy. To również jest sztuczna inteligencja. Sztuczna inteligencja potrafi również przetwarzać mowę na tekst, co jest nieocenionym wsparciem na przykład dla ludzi niesłyszących. Możemy gotowy film podrzucić sztucznej inteligencji, ona wygeneruje napisy do tego filmu automatycznie i osoby niesłyszące mogą w pełni oglądać ten film i oczywiście może działać to też w drugą stronę, czyli audiodeskrypcja. Mamy tekst i chcemy go przetworzyć na mowę. To również potrafią algorytmy sztucznej inteligencji. Teraz te algorytmy są coraz bardziej udoskonalane i ten głos jest coraz bardziej naturalny.